Sprawa wygląda tak. MZ działa. Simacz jeszcze nie. Nie działa, bo cylinder jest trupem. Ale mamy już nowy cylinderek z pięknym nowym tłoczkiem. 60 cm, głowiczka, uszczelniacze, tłoczki, licznik, nowe kolanko, wszystko tutaj mamy. No i na zwieńczenie pracy znicz. Prezent od pana Piotrusia. MZ dzisiaj miała mycie, wygląda jak 7000 zł. Typ z Jack Motor powiedział, żeby to wywalić. To jest chiński syf. To tak miesza benzynę z powietrzem, jakby cylinder nasączoną szmatę wcisnąć. Wypad. No, tylko powiedziałem Simson. Jest i truteń. No dobra, jest truteń, ale przywiózł fanty. Brakowało mi uszczeleczek, są mi uszczeleczki. Brakowało zabezpieczenia, jest i zabezpieczenie. No i jest gaźniczek nowy. Faktycznie wygląda trochę inaczej. Nie dość, że komora pływakowa się błyszczy, to jest jakby większy, czyli będzie szybszy. <laughs> Przyjechał, wytargał z CMZ i nie pamięta, na czym stała robota. Co tu masz?
Instalację, bo każdy mądry człowiek robi sobie zdjęcia tego, co rozgrzebuje na wszelki wypadek.
Dobra, chłop niech se zakłada CDI-ka, a ja robię simacza. Szybkie czyszczonko i lecimy dalej.
A gdzie czerwony silikon?
A do składania silniczka dużo oleju, dużo, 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 dużo oporowo, niech aż kipi.
Daj mu.
Weź to teraz postykaj z tymi podkładkami. Dobra. No dobra, zabezpieczenia są. Wybaczcie, że nie pokazałem, jakie wsadzam, ale pewnikiem by tam wszystko wpadło do środka. No i się wyjaśniło, dlaczego leciało spod głowicy, moi drodzy. Bo ta szpilka ma zerwany gwint, tu o, widać tu. Były zakręcone dwie nakrętki, żeby to się jakoś trzymało, ale nie odciskało uszczelki należycie. Także nic ze składania dzisiaj. Wiadomo, że nie. Wiadomo, że składam dalej. Ach, wezmę ten. Dużo oleju, dużo oleju. Wiem, że na bank za dużo, ale... O kurno. No, jeszcze troszkę. Zapytacie, dlaczego nie używam odpowiednich, jakichś tam odpowiednich przydasi. Całe życie tak robiłem i będę robił, nigdy się nie nauczę niczego.
No prawie weszło.
No wiem, ale przytrzymaj tam, bo chciałbym tu mieć pewność, że na zamku siedzi. No, już prawie.
Obiecaj, że ten palec będzie na swoim miejscu. Chodzi o mojego palca.
Tego nie mam.
O, weszło.
Jest. Kręci pan to?
No ja.
Bo to jest chwila triumfu.
Jest.
A weź, że tutaj, zobacz, jak ładnie tu.
Nie triumfu, tylko Simsonu.
Zobacz, tu ładnie jak wchodzi tłoczysko.
Ło. Naszpilowany. Kopniaczek. O.
Powoli, dobra, czekaj, oliwki dolejemy, bo się wytarła już. Przesmarujmy tego. O.
O.
Ty, chłopy od Simpsonów, człowieku, wylewu dostają właśnie. Co oni robią?
Jak to co?
Nie znamy się, za to robimy.
Nie znam się, za to nie umiem. Powiem ci, gościu, że porządnie wyszkiełkowany, porządnie przygotowany cylinder.
Nie no, sluks. Aż przetarłem go, bo taki ładny był, że głupio taki, żebyś był zaolejony.
No ale od razu chce się jeździć, jak na to patrzysz.
No. Wiesz co ja bym dał, jak kiedyś jeździłem 20 lat temu na Komarku, żeby mieć taki cylinder wtedy? Chłopie, tym papierem ściernym jechałem, żeby był czysty.
Mordo, jakbyś miał taki cylinder 60 w komarze. <laughs>
Uuu.
Mordo, co robisz?
Docieram.
Dobra, czas na gaźnik. Nóweczka, nóweczka. Co to jest za gaźnik? Vergaser. Jack Motors jak zobaczył mój oryginalnie chiński gaźnik, to z litości mi wysłał nowy. Taki, co podobno działa. Uszczeleczka.
O, gaźniczek nowy, co? Jarasz się?
No, jaram się. Jaram się jak młody.
Pokaż, jak się jarasz, bo coś ci nie wierzę.
Gdzie jest dziesiątka? Oddawaj mi dychę. Jeszcze kurna przepustniczka, mordo. Wka przepustniczka. Ja od zawsze mam problem z wsadzaniem przepustnicy. Nie wiem, czy te interesuje ta historia, Piotrku. Zawsze tutaj mam problem z wsadzaniem.
Nie komentuję.
Jeszcze tutaj paluszka wsadzam i tą iglicę nakierowuję, bo ta iglica bokiem przechodzi obok. Ile ja tych iglic kiedyś nakrzywiłem przy tym wsadzaniu.
Nie komentuję.
No kurna, nie wchodzi iglica. Nie, no pasowałoby wziąć, wyjąć ten gaźnik i wsadzić tą iglicę na wyjętym gaźniku. Dobra, szybciej będzie wykręcić go za. No i widzisz? Krzywa jest ta przepustnica, krzywo wchodzi.
Może już skrzywieć iglicę.
Nie, jeszcze nie. Trzeba paluszkiem zamieszać. W komarku zawsze tak było. O, już jest. O, jest. Widzisz?
Jest, ale...
Nie można kombinować za bardzo. Nie można tego na siłę robić.
No ale miałeś rację, wyjąć gazior.
I patrz, paluszkami. Na starym gaźniku, na tym chińskim, linka przeskakiwała. Założyłem nową linkę i też przeskakiwało w pancerzu. Myślałem, że w pancerzu, a się okazało, że o sprężynę zawadza w środku w gaźniczku. O, a tu nie.
Może to przez te tuningowe manety.
No, te tuningowe manety to też jest dobry hit. W ogóle nie ma tego luzu. I zobaczymy, panie Piotrze, czy tam jest ilość tarcz sprzęgłowych taka jak należy.
A jaka ma być?
4? Chyba 4. Nie wiem, będę patrzył na instrukcję jakoś.
No jest napisane, że 4.
Wiedziałem, że coś znajdę. To jest chyba regulacja, nad którą się już ktoś mścił.
No i zobaczcie, człowiek uczy się całe życie. Okazuje się, że w sprzęgle Simsona jest regulacja.
Kto by w to uwierzył? I ona tu chyba dziurę jakąś wierci.
Tutaj jest specjalna zaślepka, którą można sobie wykręcić, żeby wyregulować sobie sprzęgiełko bez ściągania tej kapy.
Ale nie, panie Piotrku, ja i tak mechanizm zmiany biegów będę zmieniał jeszcze, więc nie.
A, to więc specjalnie było, okej, jasne.
Tak. Ty, ale wiesz, jaki jest najlepszy numer? Bo to jest tak czułe, tak na tą regulację, że faktycznie tu trzeba było.
No, Simsony są czułe.
No są.
Mi się podobają te twoje podkładki tutaj. O, piękne są.
Słuchaj, od poprzedniego właściciela dostałem zapewnienie, że ten Simson był składany przez fachowca od Simsonów.
Ja powiem tak, na pewno przez fachowca. Nie wiem, czy przez fachowca od Simsonów.
Już nasi tu byli. Jest to spawane, to tu potłuczone młotem.
Flachowcy już tu byli.
Pa, jakie krzywe w ogóle tutaj wrzucę i będą biegi się zmieniać jak należy. Bo do tej pory tak ciężko chodziło, że ta dźwignia cała chodziła na wałku. Bo ta wałko na wałku jest, ona nie ma tam klina niestety.
Ja myślę, że goście klinowali mocno ci to, co składali wcześniej.
No, <laughs> Ja tak patrzę na to wszystko, tu zobaczyłem te wszystkie mechanizmy i mówię, no nie da się tego założyć, nie da się. Ale to tylko wsadziłem i to już działa. To jest niesamowite, jak proste, jednocześnie skomplikowane, ale jak proste to wszystko potrafi być.
Jeżeli jesteś wychowany na komarku albo na jawce, no to potem masz bardzo dużo, dużo zaskoczeń patrząc na Simsona.
Patrz, jak to miało <laughs> działać? Skręcone, wygięte, pospawane i zatarte.
Morda, teraz będziesz miał niezniszczalnego Simsona.
Gdzieś tu. A, czekaj, bo jeszcze jest jeden element. To jest na pewno nie wiadomo do czego. A, to jest takie wszystko proste, tylko wystarczy myśleć. Bo to się wtyka tu, to się wtyka tu. <laughs>
Nie, jeszcze inaczej, jeszcze inaczej. Ty, a patrzyłeś przed chwilą, jak to rozbierałeś?
Wiadomo, że tak, ale już nie pamiętam. Ale to są zdjęcia w necie, bo już raz to rozbierałem, jak mówię, i znalazłem zdjęcia, jak to powinno być, tylko już nie pamiętam.
Mam nadzieję, że nie robiłeś zdjęć w twoim Simsonie, jak to miałoby niby być.
Och, to jest tak. I jestem najmądrzejszy. I teraz to wchodzi tu, to wchodzi tu. A, wiem jak.
Czy to ma być tak, czy nie tak?
Nie, nie, nie. Najpierw nakrętka, ale damy nową. Muszę po nią pójść, bo ta stara już...
Ja bym dał podkładkę jeszcze.
Daj spokój, nie przesadzaj. Dobra, i teraz zadam jedno ważne pytanie. Kto do cholery wziął dziesiątkę?
Gdzie jest ta...
Nie wygląda to tak, że to tak powinno być, no ale chyba to tak.
Złożył to flachowiec. Jest git, zakładaj kapę.
Jeszcze to tylko papierkiem przeczyszczę, bo tutaj poprzedni specjalista tłukł młotkiem i śrubokrętami. Wiesz co jest najlepsze? Ja już mówiłem, że to rozbierałem i go odpaliłem. Patrzcie, ile to jest syfu już.
Mordo, co robisz?
A tam takie, tam wiesz.
A który raz dzisiaj już odkręcasz tą kapę?
Pierwszy?
Mi się wydaje, że tyle razy, ile tu już jest napisane.
Trzeci? No ale widzisz, człowiek się uczy na błędach.
Niestety czasem na swoich. Co? Co się stało?
Bo człowieku tam jest milion sprężyn. 1/3 miliona sprężyn jest od Kickstartera. 1/3 kolejna jest od dźwigni zmiany biegów. I jest jeszcze milion sprężyn innych od sprzęgła i jedna mała sprężynka, która robi nie wiadomo co.
Never Sprężyn Story. Dawno tu nie byliśmy.
Cześć. Nie no dobrze to jednak siedzi. Właśnie myślałem, że to tu nie wchodzi. Ale niestety wchodzi dobrze. To dlaczego to nie działa tak jak powinno?
I co teraz? Jeszcze raz dawaj ten filmik na YouTubie.
No, tak zrobimy. Ale to jest właśnie to z tymi maczami, co jest fajne. Nie umiem sobie z czymś poradzić. Wpalasz www.youtube.com.
Jednoślad.pl, jak tego nie robić? Będzie pan zadowolony. Teoretycznie wszystko tak samo.
Simson znów zmienia biegi.
Zmienia?
No, bez kapy zmienia. Jak nie ma obudowy, to zmienia. Jak zakładam, to przestaje zmieniać.
Demontaż w odwrotnej kolejności. Powiedzcie to komuś, kto wkleił kranik na poksylinę. <laughs>
Ty, morda, a może po prostu ten macher poprzedni wziął tu, zrobił płaszczyznę tego. No, nie wygląda, ale może coś zdjął. I to teraz się zapiera w tym i przez to ta dźwignia nie pracuje. Bo tu zobacz.
I powiedz, że sam na to wpadłeś.
Nie no ty, patrz na to, patrz na to.
<laughs>
Patrz tu. Widzisz? To ewidentnie coś tu jest wciśnięte.
No są tu zajady.
Jedziemy.
Jedziemy.
Gdzie jest flex?
Jonder, dlaczego dałeś dwie uszczelki? Bo mnie stać! Zdystansował sobie kapę. Do czwartej razy sztuka. Jak tam twoja ifa?
No i chyba potrzebowała szlifowanka, bo brakowało materiału.
No to pokaż, czy to się sprawdziło, szlifowanko.
Ej.
Tylko śrubeczki, olej do skrzyni i odpalamy.
Przeżegnałeś się?
Nie ma co się śmiać. Ty, od drugiego!
On żyje! On naprawdę żyje!
Jeszcze gaśniczek trzeba przeregulować. O właśnie, nie ma obrotów. Ale mamy za to kwiatuszek.
Ty faktycznie dobrze docierasz ten tłok, <laughs> zgodnie ze sztuką.
Tak kazali. Czyli dużo obrotów i odpuścić.